Witam na moim kanale. Katalog Piko już się ukazał, nie będę go całego analizował. Pokażę Wam w skrócie, co zwróciło moją uwagę oraz prześledzę jeszcze pozycje z Roco, na które czekam, bo cały czas są opóźnione. Zaczynamy od Piko, na to chyba wszyscy z nas czekali. Piko zapowiedziało EP09, ma być pod koniec listopada. Na razie jest zdjęcie realistycznej lokomotywy. Czekamy na pierwsze grafiki prototypu albo na jakieś zdjęcia już na pokazach. Ładne barwy PKP Intercity. Jest duży potencjał w tym projekcie. Poczekamy, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będzie naprawdę sztos. Następna pozycja z katalogu Piko. Zestaw startowy z lokomotywą SM42. Ma się ukazać pod koniec sierpnia z dwoma wagonami. Jednym piętrowym, jednym tutaj osobowym, zwykłym. Bardzo ładne barwy. Naprawdę, jak widzę na torach składy Polregio, to aż się buzia sama uśmiecha do tych uśmiechniętych lokomotyw. Do tego zestawu Piko zrobiło też pojedynczy wagon piętrowy, czyli powiększyłoby się zestaw do dwóch wagonów piętrowych i jednego zwykłego wagonu. Oczywiście wszystko będzie musiało być podświetlone wewnątrz. Może zaszaleje i będzie to sterowane magnesem, żeby włączać wtedy, kiedy jest to konieczne, a wyłączać, jak jest, nie wiem, jaśniej. Przechodzimy do Roco. <clears throat> Roco już w grudniu, przed pojawieniem się katalogu Piko, pokazało, że zrobi Vectrona w najbardziej aktualnych barwach, zielono-niebieskich. Tutaj ma być premiera w pierwszym kwartale tego roku, więc spodziewam się, że w przyszłym tygodniu może już dotrzeć do naszych ulubionych sklepów modelarskich. Tutaj Wam jeszcze pokażę, jak łatwo było zrobić producentom nowe barwy lokomotywy. Wystarczy, że poprzestawiali parametry w maszynach i patrzcie. Jest porównanie poprzedniego Vectrona szaro-niebieskiego z niebiesko-zielonym.
Więc bardzo szybko mogli zareagować na zmianę barw Vectronów w Polsce, co nas bardzo cieszy. Ja wybieram Vectrona od Roco, Piko też swojego zrobi, ale lecimy dalej. Tutaj wagony osobowe, czeskie drachny, zapowiedziane w zapowiedziach adwentowych. Miały się ukazać w grudniu, jeszcze się nie ukazały. Wagony będą u mnie jeździć z ładnym elektrowozem od Skody, którego Wam pokazywałem w grudniu. No nic, należy czekać na te wagony. Też na pewno będą oświetlone. Zastanawiam się, jak będą wyglądać z innymi moimi wagonami, bo już mam dwa wagony czeskie, drachny, ale w skali 1 do 100. Mam nadzieję, że za bardzo nie będą się różnić. Przechodzimy dalej. Tutaj projekt, który cały czas jest w trakcie realizacji. Skład intermodalny, platforma, która miała się ukazać w zeszłym roku. Do tej pory jeszcze jej nie ma. Z dwoma naczepami. Tutaj LKW Walter. Naczepy można spotkać na polskich drogach. Należy czekać na wydanie tego wagonu. O, tutaj pozycja, która też miała się ukazać w zeszłym roku. Platformy swarzędzkiego Klipa. Bardzo na nie czekam. Regionalnie to tutaj w Polsce mój region i będzie bardzo ładnie się to prezentować i cieszyć oko przy przejazdach. Platforma kieszeniowa z dwoma naczepami. Niedługo już, bo chyba drugi kwartał tego roku. To jest pozycja, która wylądowała na mojej liście już dawno temu. Ale tak może być, że z zaskoczenia pojawi się w magazynach. Na razie cały czas aktualne zamówienie nie zostało anulowane. Jestem ciekaw, kiedy się u mnie pojawi ta pozycja. Platforma z kontenerami DHL. I ostatnia platforma przewoźnika STEK z dwoma kontenerami. Hapag Lloyd.
Też tutaj jest duże opóźnienie. Zapowiedź, że w pierwszym kwartale tego roku. Zobaczymy. Czas pokaże, czy znów nie będą opóźnione. Wydawałoby się, że tu jest mało rzeczy w tych platformach, więc to powinien być szybka produkcja, szybkie dostarczenie do klienta, ale widzicie, są opóźnienia. Żadnej elektroniki tu nie ma, żeby się tłumaczyć, że coś utknęło. I ostatnia rzecz, na którą czekam, to tutaj produkt od Herpy do mojego składu z transportem crafterów i manów, żeby czasami wymienić niektóre auta. To tak pojedynczo jakieś rodzynki będę sobie wyszukiwać. I tutaj jest Volkswagen California, dwukolorowy, ładnie będzie się prezentował w składzie. I po kolei jeszcze wszystko, co tutaj mam na liście. No nic, należy czekać. Niedługo katalog Roco. Zobaczymy, czy coś dojdzie. A tutaj gwiazda tegoroczna EP09. Oczywiście wybiorę do niej dekoder ESU. A na tą chwilę wszystko. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie lajka i do usłyszenia.